Kuchenne Rewolucje to produkcja, która plasuje się w czołówce najczęściej oglądanych programów stacji T V N. Magda Gessler uratowała setki biznesów, które bez jej pomocy upadłyby. Inne słusznie zostały wyeliminowane z rynku. Tak stało się w przypadku właścicielki jednego z lokali. Dostała wyrok. Kuchenne rewolucje inspirują tysiące Polaków, którzy nawet jeśli nie byli nigdy uczestnikami programu, to oglądając go stosowali metody, którymi dzieli się na antenie T V N Magda Gessler. Potwierdzają to komentarze wielu anonimowych internautów, którzy dziękują prowadzącej i stacji T V N za to, że taki program jest emitowany. Niewielu jednak wie, że restauratorka miała także totalne porażki w swoim programie. Mało kto zna historię, która przydarzyła się w trakcie dwunastu serii. Podczas trzynastego odcinka doszło do sytuacji, które dosłownie szokują po dziś dzień. Kuchenne rewolucje nie powiodły się już w trakcie nagrań do trzynastego odcinka programu było wiadomo, że sprawa jest poważna i może trafić do sądu. Właścicielka jadłodajni Bartosz, która zgłosiła się do programu, z pewnością nie takiego obrotu spraw spodziewała się, gdy Magda Gessler przeprowadziła w jej lokalu rewolucję. Magda Gessler bardzo często rozpoczyna pracę nad lokalem od sprawdzenia jakości produktów, z których to przygotowywane są posiłki. Te prawie spowodowały odruchy wymiotne u gwiazdy. Szczególnie dotyczyło to mięsa, które było przeterminowane. Gwiazda T V N uznana jest także ze swojej intuicji co do relacji, które tworzą pracownicy wraz z przełożonymi. Szybko znajduje powody ich konfliktów. Następnie dba o to, aby zostały rozwiązane.
Tym razem było to jednak przekraczające możliwości gwiazdy zadanie. W końcu kto poradziłby sobie z właścicielką, która umawiała się z zatrudnionymi na pensję w wysokości od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy złotych, ale zamiast tego otrzymywali oni jednak połowę tej kwoty. Właścicielka pójdzie do więzienia, gdy tylko odcinek został wyemitowany, natychmiast powiadomiono prokuraturę o przestępstwie, które to miało miejsce w lokalu Agnieszki K. Prokuratura rejonowa otrzymała zawiadomienie od Okręgowego Inspektoratu Pracy, który to postanowił wyjaśnić sprawę. Śledztwo natychmiast wykazało przestępstwo, które zostało przez Agnieszkę K. dokonane. Udowodniono jej rażące złamanie praw pracowniczych, których ta się dopuściła. Jako że zorientowała się, iż jej sytuacja jest beznadziejna, postanowiła przyznać się do winy i poddać karze. Sąd skazał ją na dwa i pół roku więzienia w zawieszeniu na dwa lata. Ponadto winna ma zapłacić grzywnę w wysokości trzech i dwóch dziesiątych tysiąca złotych. Być może będzie to wystarczająca nauczka dla niej, a także innych osób, które w podobny sposób próbują oszukiwać uczciwych pracowników. Choć faktycznie sytuacja na rynku jest trudna, a szczególnie ta dotycząca branży gastronomicznej, to nie może to być pretekstem do stosowania nieuczciwych zagrywek.